MASH sto dwadzieścia pięć przebudzony z zimowego snu, e, czyli poprawka silnika K sto pięćdziesiąt siedem F M I na wtrysku. E, rozbiórka, wymiana różnych rzeczy. Wykorzystałem częściowo części oryginalne japońskie Suzuki G N. Głowicę sportingowałem dość sporo, tam mięsa jest wybrane. Nie wiem, czy to coś pomogło, czy nie. Prędkość maksymalna według licznika sto pięć kilometrów na godzinę. Ale generalnie maszyna jest wygodna i dość, e, przyjemna dla oka. Obecnie jest zagrzany, bo generalnie na wtrysku nie pobawimy się za bardzo w momencie, kiedy silnik jest zimny. W takie nagrywki. Gaźnik troszkę jest ciekawszy w ustawianiu. Tak to działa. Zawory ustawione według serwisówki Suzuki G N wersja B, bo coś za bardzo na tych, e, chińskich, e, zaleceniach to nie chciało chodzić. Troszkę słychać, ale jest to różnica na ssącym zaworze zero przecinek zero pięć milimetra, także jest ssący wydechowy ustawiony na zero przecinek jeden. Jest troszkę głośniejszy, ale przynajmniej nie ma z nim większych problemów. Tak sobie to działa. Stabilnie pyrka. Pytanie, czy trzeba bać się chińskich kopii? Myślę, że nie, ale jest, y, sporo rzeczy do poprawienia w tych Chińczykach. A jakby nie do końca chińska kopia z dwa tysiące siedemnastego roku spełniała moje oczekiwania, jeśli chodzi o pracę. Przed moją robotą pracowało to nierówno, na obrotach przygasało, a teraz jest, jest dobrze. Żałuję tylko, że nie mam mm, żadnego interfejsu do regulacji tego silnika, bo bym się na pewno pobawił. Może tutaj da się coś zmodzić, troszkę zapłonu dodać, odjąć w niektórych partiach mieszanki, bo wydaje mi się, że jest to troszkę przelane wszystko, ale działa fajnie.